Gdzie jest położony gotycko-renesansowy zamek w Heidelbergu? Prawdziwą perłą wśród niemieckich zabytków, które możesz zobaczyć dzięki busy do Niemiec, jest położony w niewielkiej miejscowości Heidelberg wspaniały zamek. Jego początki sięgają już XIII wiek. Znajduje się w nim największa na świecie beczka na wino. Czy busy do Niemcy jeżdżą też do Heidelbergu? Skontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony 602 76 435 566 551 397 E-mail gabryszakmarekmałpapoczta.onet.pl Nasza firma przewozowa Ekspres buzdała na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Dajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy, Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.